Ściąga.
No i pomaleńku go sobie łów. Wychodzi na to, że jest dobrze zahaczony. Skręć, skręć ten hamulec mocniej. Pamiętaj, że nie wolno mu luzu dać, nie? Ale też na pałę go nie trzymaj. Stan też miał branie.
No wiem, słyszę.
No.
Ale bije.
No. Próbuj go pomaleńku, delikatnie pompować, wiesz?
Popatrz, jak on mi ściąga żyłkę.
No to dobra, to go zostaw, on się zmęczy. Może być ładny.
O kurwa. Go ruszyć nie mogę.
No bo go nie ruszasz jeszcze, to na razie go tylko trzymasz.
No i co, co chce do siebie, to on do siebie. Weź go trochę po, po, po ten.
No to jest twoja ryba, a jak zerwę, będzie afera.
No chuj to zerwij.
Dobra. Trzymam.
No, wszystko boli.
O kurwa, ładny. Ładny klocek. O.
Dużo jest.
Duży.
Otwórz to. Ja będę potrzebował pomocy z gryfem.
To najwyżej mi, jak już będziesz miał do góry, to ci dasz. Ja będę trzymał, a ty z gryfem, bo ja nie wiem, jak to się robi.
sześć metrów. Dobra. O, widać go.
Wziąłeś? Co?
Widać go.
Wziąłeś wędkę?
Ale pomału. Weź wędkę.
Puść.
Pomału go do góry. Pomaleńku.
Nie bierz za kija, bo złamiesz.
Kawał kloca. Janusz, wy... Poczekaj. Niech on zaszaleje. Spróbuję we dwóch. Raz, dwa, trzy.
O kurwa.
No.
Ua.
Dobra, zostaw, puść.
Aha.
Puść. Odplącz tu.
Mhm.
Teraz tak. Poczekam. Ten gryf trzeba przebiec przez niego. Daj mi luz. A! Nasz halibucik. No i halibut szczęśliwie na łodzi. Ach, kawał byka z niego. O, sobie leży. A my czekamy na drugiego. Jak jeszcze raz odejdzie, to go nie wyciągnę.
Ja wiem. Ile jeszcze?
Nie wiem. Dwadzieścia. Dziesięć. Osiem.
Jak jeszcze raz odejdzie, to go nie wyciągnę.
Ja wiem. Ile jeszcze?
Nie wiem. Dwadzieścia. Dziesięć. Osiem. Kończymy wyjazd do Norwegii i zatrzymujemy się w różnych pięknych okolicznościach przyrody. O, właśnie tutaj. Wyjazd bardzo udany. Teraz czekają nas dwa dni drogi z dwoma noclegami. Prom po prostu jeden dzień nie odjeżdża i dlatego jesteśmy zmuszeni zrobić sobie noclegi. Ale to przedłuży po prostu nasz urlop. I tak właśnie wygląda Norwegia. Kolejne przepiękne, typowe widoki w Norwegii.
Parking aż zapraszał, żeby stanąć u podnóża takiego szczytu góry. Pomaleńku jedziemy dalej. W tle widać fiord. Akurat jest pomaleńku przypływ. Krótka przerwa i jedziemy dalej. We fiordzie widać hodowlę łososi, z których my zakupujemy w Biedronce na przykład. Te okręgi to właśnie hodowla łososi. W takich warunkach sztucznie są hodowane te rarytasy. Nasze obowiązkowe miejsce przystanku. Przepiękny wodospad, na którym zatrzymujemy się co roku. Już słychać wodę. Teraz niestety z gór spływa bardzo mało wody. No, potencjalnie mało. Ale efekt tutaj jest zawsze przepiękny. Widać nawet norweskiego trola. Tam sobie siedzi z flagą. Przepięknie.
No jesteśmy dwadzieścia kilometrów w prostej drodze do Szwecji. A my jeszcze będziemy kilkadziesiąt kilometrów zawijać się. Tutejszka mapka. Krótki postój, charakterystyczne miejsce, camping. I taka duża wędeczka. I proszę, jaki piękny lipień. Przepiękna rzeka. Jesteśmy już w Szwecji. Do noclegu mamy jeszcze jakieś sto kilometrów, około godzinki. I taka sobie właśnie wędeczka. I tutaj musi być dużo właśnie takich ryb. Dojechaliśmy na prom. Jesteśmy w Nynäshamn. O, napięta sytuacja w Sztokholmie, był korek jak diabli. Nie było już kompletnie miejsc w kajutach. Wszyscy mają łóżka, a ja sobie musiałem wybrać fotel lotniczy, który wygląda tak. Będę miał piękny widok na morze.
I hałas z sali. Ciężkie warunki do snu, ale jutro odeśpię w aucie. Przed nami trzynaście godzin płynięcia. No i cóż, przed nami Półwysep Helski i taka niespodzianka.
W takich warunkach będę sobie wracał do Polski.
Łódź podwodna sobie płynie, rzadki widok. Półwysep Helski, jego najdalsza na wschód część wysunięta. Widać piękne plaże. Po prawej stronie mały punkcik to jest łódź podwodna, którą mijaliśmy. Zatoka Gdańska jest po lewej stronie, o tutaj, tutaj Zatoka Gdańska. Łódź podwodna jest mniej więcej tu. Tu taka kropeczka. A tutaj mamy Półwysep Helski. Dla wprost prowadzi mierzeja. I w tym miejscu widać tu mniej więcej jakąś korwetę. Nie wiem nawet, czy to polska, amerykańska. Pięknie to wygląda. Kolejna jednostka wojskowa.
Nie korweta, Hel.
Nie znam się na tym za dobrze. Być może to jakiś helikopterowiec. Nie wiem, czy to ten nasz polski. Być może jakiś NATO. Łódź podwodna to na pewno nie była polska, to nie był Orzeł. Orzeł jest uziemiony, więc łódź podwodna może szwedzka, może niemiecka. No a tutaj sobie stoi i pilnuje naszych granic. Granic NATO. No i tam widać Gdańsk, Gdynia i statki czekające na radzie na wyładunek. Rzut na rufę naszego promu. A po tej stronie jeszcze większe statki. Pewnie ta rosyjska ropa, która jest B. <coughs> Przepraszam. Tak to wygląda od strony morza. <coughs> Przepraszam, mam chyba alergię na Polskę.